Witam Państwa na plantacji ogórków na świeży rynek. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Rośliny się zaczynają rozrastać, jakieś tam pierwsze nawadniania z nawożeniem poszły, ale proszę Państwa, są już pierwsze ślady żerowania zmiennika lucernowca. Tutaj właśnie dojeżdżamy do takiego śladu. Ten brzeg liścia, który jest taki wyschnięty, to właśnie to. Tutaj mamy następne liście, pojedyncze jakieś objawy. Proszę Państwa, cały problem polega na tym, że niestety nie mamy zarejestrowanych praktycznie wcale preparatów. Jedyne produkty to Mspilan, który ma 14 dni karencji, ewentualnie inne produkty oparte na acetamiprydzie. Niestety to niewiele daje, tak? Dlatego, że można tylko pryskać do momentu pierwszego zbioru, żeby wyszła karencja ta 14-dniowa i potem jest większy problem. Jeżeli chodzi o mączniaka rzekomego, to tutaj na razie nie widać żadnych objawów, aczkolwiek pogoda jest taka dość prowokacyjna, bo i zaraza ziemniaka, i mączniak rzekomy gdzieś tam na plantacjach pomidorów, jeżeli chodzi o zarazę ziemniaka, mączniak rzekomy, jeżeli chodzi o cebulę, jest, więc na ogórkach też za chwileczkę może się pojawić, ponieważ one będą czy rosną dość intensywnie, więc jakiś pierwszy zabieg należałoby wykonać produktem Infinito. Można potem wykonać drugi zabieg produktami miedziowymi. Jeszcze nie ma jakiejś tam dużej ilości kwiatów, więc Ferticus 3 rame zolfo jak najbardziej można tutaj zastosować. Jeżeli chodzi o produkt Infinito, w mniejszej ilości wody, gdzieś tam przy takiej plantacji jakieś 150 do 200 litrów, jeżeli by się udało tak opryskiwacz ustawić, żeby opryskiwał tylko rzędy, to byłoby idealnie. Jeżeli nie, no to trzeba pryskać też to, co pomiędzy rzędami, bez żadnych zwilżaczy albo z jakimś zwykłym zwilżaczem zmniejszającym napięcie powierzchniowe. Jeżeli chodzi o produkt miedziowy, należałoby go położyć z dodatkiem protektora, żeby on dobrze ochronił całą powierzchnię opryskaną. I tutaj można dać troszeczkę więcej wody, aczkolwiek rośliny nie są bardzo mocno rozrośnięte, więc nie ma co z wodą bardzo mocno szaleć. Rośliny zaczynają kwitnąć. Można byłoby też troszeczkę postymulować wzrost, czyli aminokwasy z dodatkiem jakiś alg, żeby wybudować również korzeń. Tutaj można zastosować Algaren Tween z NutriGreenem, ewentualnie jakimś innym produktem aminokwasowym, żeby te rośliny rosły troszeczkę lepiej. Proszę Państwa, mamy dość chłodne noce, tak? Więc tutaj ogórek niestety nie lubi takich temperatur niskich, poniżej tych 10-12 stopni w nocy.
Są też, proszę Państwa, ponieważ padało, są też jakieś pojedyncze, tutaj pokazuję Państwu wypady roślin spowodowane chorobami zgorzelowymi. Niestety nie da się na to nic konkretnego poradzić. To są pojedyncze rośliny, więc nie ma to większego znaczenia. Gleba jest wzruszona, powietrze jest dostarczone, więc nie powinno być żadnego problemu ze wzrostem. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o nawożenie razem z wodą, to raz w tygodniu nawóz zawierający ponad 30% potasu, 12% azotu. 3 dni przerwy, sama woda, w zależności od wilgotności gleby, jeżeli deszcz przyjdzie, to można nie nawadniać i potem saletra wapniowa na przemian. Myślę, że gdzieś w granicach worka, czyli 25 kg na hektar nawozu kompleksowego i w granicach 20 kg saletry wapniowej również na hektar powinno wystarczyć. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.